Siema, to PriderRec, a to już drugi odcinek z Resident Evil 5. Zaczynamy właśnie teraz drugi poziom z rozdziału pierwszego. I zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Od razu mówię, że jest w pół do drugiej. Mogę być trochę zamulony albo zmęczony, wszystko jedno. O, dobra. Najpierw przed tym gadaniną sprzedam sobie rzeczy. Znaczy jedną rzecz. Coś mogę kupić fajnego? Nie, nic kupić nie mogę. Dobra, to chyba... Choć nie. Ułóżmy trochę w ekwipunku. Nie mogę. Dobra. Aha, dobra. Granat mi się przyda. Dobra. Sorry, poprawiam mikrofon. Szczerze wam powiem, że już zapomniałem wszystkie momenty. Pamiętam tylko jeden taki hardkorowy moment z takim jednym bossem. Ale resztę zapomniałem. To na przykład nie wiem, co teraz się stanie. Ale żeby do tego nie podchodzić. Choć może... Nie wiem, jak to strzelę, to wybuchnie chyba czy coś. A tak trzeba szukać wszędzie. Może coś tu będzie. Bo amunicja i pieniądze zawsze się przydadzą. I ja chyba będę preferował w shotgunie i w maszynówce, albo w maszynówce i snajperce. Nie jestem do końca przekonany. No, co ona zrobi teraz? Jak ona tam? Aha. Spoko. Dobra. Biegniemy, biegniemy do szewy. Cześć. Teraz na dół, tak? Czy tu może? Nie, na dół. To był jednak dobry wybór, żeby na dół zejść. Amunicja, pieniądze. O, 400. To był jeszcze lepszy wybór. Teraz tu możemy pójść. Wczytywanie, wczytywanie. Kirk, zgłoś się. Osłaniaj mnie. Wiem, że strzałkami Don mówi... Oj, po co ona mnie uleczyła? O nie, ona siebie uleczyła, a mnie przypadkiem. Spoko. O, pieniążki, amunicja widzę.
Spoko. Wiem, że można strzałkami na przykład. Ona przechodzi w, że atakujący tryb, a teraz nie osłania. Czyli lepiej osłania, bo jak jest w atakującym, to zniszczy wszystkie beczki, wszystko. To jest lipa. Aha, teraz ją tu trzeba podsadzić. O, dawaj. Hopa. Jumper. Tak, wiem, teraz na mnie zombie pewnie. A nie, ona schodzi, ja myślę, że ona tam zostaje. To nie ten moment. O kurde, chciała się najeść. Ona... O kurde. Czyżby to ten moment? Dobra, amunicja. Pomocy nie widzę. O kurde, co się tu dzieje? To jest, już nadchodzą? Pieprzony potwór. O kurde. W sumie to nie jest śmieszne, bo straciliśmy kontakt z naszym... Ktoś tu skoczył? Tak. Ale my się go nie boimy. My jesteśmy twardzi. Mi się wydaje, że... O, no właśnie. Traf to. Bo pieniążki się bardzo przydadzą później na bronie. Trochę amunicji trzeba oszczędzać. Bo później będzie biada. O, no właśnie. Jest amunicja, dobrze. Ale nie 30. Oddaj, dobra, oddaj mi to. Popatrz. A, se naładowała i oddała. Spoko. O kurde. Brzydki. Nice shot. Ja wiem. No tu jestem aimbot. Speedhack. Jak to było? Speedhack, aimbot i WH. No. O, przeskocz. Lamusie. O, pieniążki. Co my tu jeszcze ciekawego zna... Już nic. Dobra. Ciekawe stąd. O, drabina. V. Dawaj, hopa.
Ta, aha, ja sama mapę lepiej włączę. Zapomniałbym. O, dobra, podniesiona. Wzięła Q, o. Pieniążki. Zawsze się przydadzą. No nie, chciałem tamtą wziąć sierpowym, czy tam... O, pół. No właśnie to. Dostała przecież strzała, to powinna odlecieć. Oj, coś mi słabo idą. Te AD, AD, AD. Pewnie dlatego, że u mnie każdy śpi. Ja nie chcę hałasować zbytnio klawiaturą. Gdzie my teraz mamy iść? Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj. Masz w machę. Zostaw. Dobra, lecimy. Ale typ. Jaki bóg. I mean, to tak nie trać bez sensu tej amunicji. Nie, ja jej nic nie daję, bo ona to bez sensu traci. A jak ona bez sensu traci, to ja jej jeszcze bardziej bez sensu. Pa, podchodzisz, pół. Noża. No nie wierzę, znowu. Brawo. Nauczyła się z noża korzystać. Dobrze, pieniążki, pieniążki. Teraz tu do góry, czy tam? Tam, bo tam tu jest jakaś beczka. Choć pewnie coś mi tu zaatakuje. Choć nie. A nie, tu nic nie zaatakuje. Więcej amunicji. Nie, pistoletu jej nie da. Chodźmy jeszcze może do góry, sprawdzimy coś. Może coś będzie. Najwyżej się cofniemy. A, no właśnie. To nie. To i tak musimy się cofnąć. Lecimy se pomału. Łup, dobra. Filmik jakiś. Aha.
Ha, tutaj muszę amunicji dużo poszukać. No nie wierzę. Z tą bronią początkową ten etap jest dosyć trudny. No zwłaszcza zaraz co się stanie. Znaczy, źle to ja. O, no właśnie. Ej, uważaj. Chris, uważaj. O Boże. Fuj. Właśnie tego się bałem. To jest naprawdę trudny etap, bo ona wali z tej maczugi śmiesznej. Tu nie ma jak uciec, a tu jeszcze cię każdy bije. Dużo tych zombie tutaj jest. Tego ta rozgrywka staje się naprawdę ciężka. Uciekaj, Kirk! To znaczy Chris. Rypło mi się, sorry. Patrzcie, ile tu tego jest. Bez kitu, jak ja mam tu przejść? Dobra, ten nie żyje. Gdzie reszta? A oni u góry są. O. Co jest tu? O Boże. Ej, ej, ile was? I chuj, pusto. Jak my tu mamy przejść? Mają ciachać nożem, czy co? Dobra, trochę amunicji mam. O nie, to jest trap. To nie. To jest trap, znaczy, gdzie ona jest? O, mordę.
O, załatwiłem ją. Zdepcz. Demacja. No nie, jeszcze nie. Dobra, teraz ją załatwiłem. O, ty brzydki. Pusto, jeszcze mnie tutaj. Ulecz mnie. Weź tam mnie ulecz ta. Bo cię zaraz zdepczę. Oj. Coś powiedziałem bez sensu. O, to jest amunicja. Może być roślinka. O, użyj. Dobra. Trzeba się trochę uleczyć. Co najważniejsze. O, jest skarb. Dobra. To... Gdzie my teraz jesteśmy? Lecimy tu? Nie, chyba nie tu. Powinienem iść chyba tamtędy, no. Którędy ja w ogóle poszedłem? Ja się zawsze z tą typiarą tutaj bawiłem. A dlaczego tam poszedłem? To nie wiem. O, beczuszka, proszę. Jest amunicja, dobrze. O to mi chodziło. Naprawdę jednak od amatora normalnym poziomem jest wielka różnica. Naprawdę, jest to widoczne gołym okiem. Przynajmniej dla mnie. No zeskocz. Dziękuję. Gdzieś tu może się na przejść? Bo coś tu jest może? Jakaś amunicja, jakaś beczka. Ta. 8 beczek. Bez kitu. Morda. Co to się tam trzeba było iść? To tak czy siak muszę iść tędy. Kurde no. To lecimy.
Bandanawer. Sorry. Ja śpiewać nie umiem, ale tak sobie podśpiewuję. Szczerze, byliśmy tu cały czas, a poszliśmy tam. Dlaczego? A kto to wie? Dobra. Jesteśmy w jakichś podziemiach. O Boże. Już się będziemy walczyć? Czy jeszcze nie? Chyba tak. Taki moment. Ale my tu nie byliśmy? Coś o, szczur. Się wydawało, że tu chyba zawsze był. On jest alfy, nie żyje. Opancerzony. Jest takim... No. Coś go zeżarło. No. Amunati. Ammo się przyda. Chodź, warte. Można to skończyć. Dobra. Będzie im ciężej się dostać. Albo nam nie no, w sumie nam zaś to będzie zaskoczyć. Nie wiem już. Ja już nic nie wiem. Co tu się stało? Do cholery. No coś ich zjadło. O, on żyje. Czy to nie jest ten Kirk, czy jakoś tak? Irving uciekł nam. Wystawił. Ciarki mi przeszły. Uuu. Niby tylko gra, ale czasem potrafi przestraszyć.
Jakie ona ma duże usta. Dobra, już siedzę cicho. No jak zawsze, nie? Kamera na pupcie. O nie, to jednak nie był Kirk. Ale z Kirkiem też coś nie tak. O nie, jednak jest. Wszystko jest okej. Póki co. Są lekkie obawy, ale póki co jest jeszcze dobrze. Dobra, gramy. Szczerze, to był taki moment, że już myślałem, że to będzie koniec tego rozdziału. Ale nie, my tu jeszcze się pomęczymy chwilę. O, ale czemu on krwi nie ma? Nie no, spoko. Nie chcę, to nie musi mieć krwi. O, następny salw. O, winda. Ależ miło. Chodź. Chodź. No chodź. Ależ ona jest wolna. No. O. Okej. Pamiętam ten O nie. Proszę, żeby to nie był ten moment, bo mi się nie chce po prostu z takim potworem walczyć. Ależ na pewno to jest ten moment. Tak mi się wydaje chyba. Co ja tam? Dużo amunicji. Nie narzekam. Aha, tak, to jest ten moment. Kolejne zwłoki. On żyje. On mnie zje. Nie, dobra, nie zje. O. Grażyna z gazowni. My tu węgiel przywieźli. O, pieniążki, pieniążki. Jakaś amunicja. Dobrze. Dobrze, co trzeba, masz. Daj, daj jej to. Masz. Mi tam 50 na razie styka. Dobra, opalamy się. Ale biceps, triceps. Motyl mucha. No i kabaret się przypomina.
Ale ja nie będę was zanudzać kabaretem, gdy gramy w grę opartą na horrorze, nie? Potrzebny mi klucz. Co tu trzeba było zrobić? No, przeszliśmy. Więc idziemy tu. Kurde. Coś trzeba było zrobić, tylko nie mogę sobie dokładnie przypomnieć co. Aha. Ale jestem głupi, nie? Bez kitu. Teraz powinniśmy się wrócić i teraz będzie film, scenaria. No wiecie, o co chodzi. O, teraz to badziewie nas zaatakuje. Kurde. A nie, to chyba nie ten moment. A jednak. Tak, to jest taki badziewie. No ale nie smutajmy, to w końcu gra taka, nie? To musi być coś czasem ciężkiego, czasem łatwego, bo jakby było za łatwe, no to by było nudne. I biegniesz, strzelasz, pół, nic się nie dzieje. A tak, to masz jakieś wyzwanie. To w sumie cieszmy się. Łup. Łup, łup. <laughs> Dobra, uciekamy do gazowni. Do Grażyny. Grażyna nam pomoże. Helenka. Chodź tu do mnie, ty. Nie kozacz się tak, cieciu. Przecież to jest... A nie, to musimy w tamtą stronę chyba. Pierniczyć. Dobra, weź spieprzaj ode mnie. Chodź tu do mnie. Nie do niej. O, dobrze idzie. To chodź, chodź, chodź. Dobra. Dobra, jestem w środku i trzeba to spalić. Nie, nie wydostanie się. Dobrze. Pa, wydostanie się. Nie, nie da rady. Dobra. Ale ją spaliło.
Rozkłada się na drobne części. No. Wyparowała. Wyparowała. O, to jest ona. Dobra, on, ona, ono. O. Dobrze, pasuje. Może coś wyleciało? Nie, jednak nie. Dobra, idziemy otworzyć tamte drzwi. Mam nadzieję, że już drugi raz takie coś do nas nie wyskoczy. Dobra. Jest git. Otwórz. Jedziesz. O, jesteś. <clears throat> Sorry. O, amunicja. To mi się przyda. Tylko tyle? 15? To dam jej. Trzymaj. Winda. W górę. I jedziemy. Wczytywanie. W jakimś garażu jesteśmy. Samochody. Kamera. Czyli życie jest. Oj, ktoś nas obserwuje. Kto to jest? O, to ten gościu tam z pierwszej scenki. Ten kruk, bo on ma, nie wiem, jest czarny i ma dziób, czyli kruk. Albo wrona. Co to było? O. Dobra, jesteśmy jeszcze na linii. <clears throat> To jest dobrze. Alfa, delta, beta, gamma. Spoko. <laughs> Hi, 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 hi.
Czyżby koniec rozdziału? Zgadzam. Przeszliśmy właśnie rozdział, znaczy nie, poziom drugi skończony rozdziału pierwszego. Ok. O, akta BSAA można obejrzeć w bibliotece. No spoko. Dobra. Zakończyliśmy właśnie drugi odcinek, drugi poziom pierwszego rozdziału. A więc komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.